Dzisiaj zaczynamy murować kształtki wieńcowe. Przygotowujemy się powoli do stropu. Tu już mamy wszystko wymurowane pod sam strop. Zostały tylko do zaszalowania te dwa słupy tutaj co są. Słup na środku ten zalałem wcześniej z worka z gotowej zaprawy B30. Mogło być zalewane z pompy, ale stwierdziłem, że będzie lepiej, jeżeli go od razu zaleję, będzie już stabilny, będzie na czym podeprzeć podciąg, bo tu oczywiście jest strop Teriva, tu jest płyta monolityczna lana 18 cm. W garażu jest też strop Teriva, z tym, że on będzie zalewany wcześniej, bo jest w dwóch płaszczyznach strop. Strop garażu jest niżej i dlatego też tak wyjdzie. Dzisiaj zacząłem montować kształtki wieńcowe. To wymuruję te kształtki i myślę, że po niedzieli sobie już strop ułożę i zaleję go w ciągu tam paru dni. Już mam wymurowane. Kształtki są elki. Narożnikowych nie ma, więc musiałem podocinać wszystkie po kolei. Tak jak to widać, podocinane i podoklejane. Dobra. To mogę teraz sobie murować tą całą warstwę na zaprawkę. Mógłbym murować też to na klej, ale no nie jest to idealnie wymurowane, bo różnice gdzieś tam pół centymetra do centymetra między jednym a drugim narożnikiem sięgają. Także dlatego na zaprawę wcześniej sobie przejechałem wszystko klejem, żeby mi ta zaprawa też tak nie ciągła. Tu sobie sznurek teraz rozwinąłem i mniej więcej mam pogląd, jak to ma wyglądać. Do sznureczka murowane. Można do sznurka, ale też oczywiście kontroluję sobie z tyłu, bo o, tak jak widać, nieraz z tyłu jest za nisko. Trzeba gdzieś zaprawy dołożyć. Bo sznurek to nie wszystko. Tu mam pion będę miał, znaczy poziom będę miał z przodu, ale z tyłu to już raczej niekoniecznie będzie ten pion.
O. No to musi być wszystko w płaszczyźnie. Żeby potem do ścianki kolankowej, jak będę murował, żeby nie wystawało poza obrys budynku całego. No. Teraz delikatnie. I by było. O milimetr dwa się nie będę tutaj kłócił, bo jak tak i tak tynkarze robią tynki, to nieraz ze tolerancji nawet do pół centymetra, centymetr niektórzy nawet robią po skosie. Mimo że strop będzie prosto, to tak potrafią zrobić po łuku.